Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj będziemy pisać na czacie, żeby właśnie osoby tepały, yy, ponieważ damy jakieś itemy i będziemy po prostu im robili oszusta. A wy jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to możecie zostawić yy, subika oraz łapkę w górę. No i cóż, napiszemy na czacie. Mm. Dobra, napisaliśmy. Teraz zobaczymy, czy ktoś wyśle jakąś prośbę o teleportację. Piszemy y, już T P accept. O! Kogoś zaakceptowaliśmy, tylko kogo? Pytanie brzmi. Jest, jest, jest. Dobra, let's go. Lecimy. Ale ten gracz chyba nie ma jakichś pro itemów, bo mi nie zabiera dużo, ale słuchajcie, się stresuje. Dobra, słuchajcie. Strefujemy tego gracza. Ale emocje, słuchajcie. A! Dobra, zjemy sobie refila asekuracyjnego, mimo że mam jeszcze dużo H P. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. O, o! I gracz polizał. Dobra. Zobaczmy, jakie on miał tu itemy. Prot trzy, I, y, ochrona, Sharpness trzy, full y, diamentowe leginsy oraz diamentowa klata Prot trzy i hełmik też Prot trzy. Czyli jak widzieliście, nie było jakiejś ogromnej różnicy pomiędzy mną a właśnie mm, y, tym graczem, ponieważ ja miałem właśnie itemy. Y, No i co? Jeśli odcinek Wam się spodobał, no to możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Y, tak jak już na samym starcie y, mówiłem. Wyczekujcie kolejnych takich odcinków. Y, No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.